Dzień dobry moi drodzy widzowie kanału Zza Połowy. I ja dzisiaj wyjątkowo w tej koszulce pozwoliłem ją sobie wyciągnąć z szafy, a to dlatego, że pewnie dobrze wiecie, że już za chwilę, już za momencik wielki rewanż Legia Molde. Tam niżej w komentarzach chciałbym, żebyście napisali, co myślicie o tym spotkaniu. Czy dajecie w ogóle Legii jakieś szanse? Czy wierzycie w to, że drużyna Feio jest w stanie odrobić tą małą stratę, strzelić więcej bramek i awansować do ćwierćfinału Ligi Konferencji? Czy po prostu nie wierzycie w to i jesteście pewni, że to się skończy tak jak poprzednia rywalizacja Legii z Molde, czyli górą będą Norwegowie? Jestem ciekaw, ilu wśród Was jest optymistów, a ilu pesymistów. Dlatego czekam na Wasze komentarze, ale to nie wszystko, słuchajcie, bo mamy dla Was razem z Betfanem coś specjalnego, a mianowicie specjalną promocję właśnie na ten wielki rewanż Legia Molde. Zresztą, co ja będę więcej gadał, sami zobaczcie.
Zgarnij trzysta złotych za gola Legii z Molde. Otwórz konto z kodem zzapołowy, wpłać dwadzieścia złotych. Postaw kupon za dokładnie tę sumę, umieść na nim dowolny zakład z oferty na mecz Legia Molde i czekaj na gola warszawskiej drużyny. Więcej informacji znajdziesz w opisie do filmu. Czym Legia może w czwartek zaskoczyć Molde? Na pewno zmianami w składzie i to nie kosmetycznymi. Wiele wskazuje na to, że fatalnie się prezentującego, popełniającego błąd za błędem Kovacevicia zmieni nie kto inny, a odstawiony od pierwszego składu Kacper Tobiasz. Zresztą posłuchajcie, co po ostatniej stracie punktów w Ekstraklasie z Motorem w poniedziałek powiedział Goncalo Feio. Czy rozważam zmianę w bramce? Tak, jak na każdej pozycji. Rywalizacja jest otwarta, zawsze tak prowadziłem drużynę i dalej będę to czynił. Możecie mnie lubić bardziej lub mniej, ale nie chciałbym, by piłkarze pracujący ze mną, czy to w Motorze, czy w Legii, czy w następnych klubach, jeśli takie będą, bo w życiu nigdy nie wiadomo, kiedy coś się kończy, mówili, że nic się ode mnie nie nauczyli. Pragnę, by każdy mógł powiedzieć o czymś, czego się ze mną nauczył, jako człowiek czy piłkarz, taktycznie, mentalnie. Nie chciałbym, by zawodnicy opowiadali, że jestem niesprawiedliwy. Mimo że żyjemy w niesprawiedliwym świecie, to jest sprawiedliwość w szatni, która zależy ode mnie. Chciałbym, by zostało to utrzymane. Czasami jest to trudne, tym bardziej w takim klubie jak Legia, ale zależy mi na tym, więc zawsze będę starał się podejmować najlepsze decyzje dla naszego zespołu. Wygląda na to, że portugalski trener jest coraz bliżej przyznania się do błędu, jakim było postawienie na Kovacevicia. Wypożyczony ze Sportingu bramkarz nie wygląda z meczu na mecz lepiej. Oj nie, on wygląda coraz gorzej. Jest elektryczny, niepewny, a przez to i cała defensywa Legii nie czuje się dobrze, nie funkcjonuje dobrze, bo jeżeli ty, będąc obrońcą, czujesz, że za plecami masz faceta, który w każdej chwili może coś odwalić, to jak masz się czuć pewnie? Kovacevic w żadnym meczu nie dawał takiej stuprocentowej pewności. Całe szczęście, że jest tylko wypożyczony. Ale no właśnie, czy jeżeli faktycznie dojdzie do wielkiego powrotu Kacpra Tobiasza, To czy dwudziestodwulatek stanie na tej wysokości zadania, czy będzie przygotowany na to, żeby nagle wskoczyć do bramki Legii? I to jeszcze w tak ważnym meczu? Przypominam, że w obecnej edycji Ligi Konferencji Polak bronił dwukrotnie, z Betisem i Backą. Oba mecze Legia wygrała, a Tobiasz dwa razy zachował czyste konto. Gole z Lugano, Djurgården i Molde puszczali już inni. Gorzej, że ostatni mecz Tobiasza to ten przeciwko Widzewowi z trzeciego listopada, wygrany dwa jeden. Od tamtej pory bramkarz nie wystąpił już w żadnym oficjalnym spotkaniu Legii. I teraz tak nagle miałby wskoczyć na Molde? Przed Feio mega trudna decyzja, bo w tym meczu na błędy bramkarzy po prostu nie można sobie pozwolić. Ale to oczywiście nie koniec potencjalnych zmian w pierwszym składzie Legii. Paweł Wszołek walczy z urazem barku i nadal do końca nie wiadomo, czy będzie gotowy na rewanż. Jeśli nie, to za niego wskoczy pewnie do składu Radovan Pankow, który w pierwszym meczu wszedł z ławki. Brak Wszołka na pewno byłby stratą, no bo ten facet zasuwa od pola karnego do pola karnego. Czy jest obecnie w życiowej formie? Oczywiście, że nie, bo niby który piłkarz Legii teraz w niej jest. No właśnie, może jeden taki, o którym za chwilę, ale Wszołek to gość z charakterem. Zawsze się stara i potrafi coś nawet w ofensywie wykręcić, co pokazał zresztą w pierwszym meczu przy bramce Luquinhasa. Ale Norwegowie Wszołka znają, grał przeciwko nim. A Legia ma jedną taką tajną broń, która w pierwszym meczu nie wystąpiła. Mam na myśli Ryoję Morishitę. To jest sezon Japończyka zdecydowanie. To jeden z niewielu piłkarzy Legii, o którym można powiedzieć, że obecnie jest w gazie. W tym sezonie double-double. Łącznie w trzydziestu siedmiu meczach dwudziestosiedmiolatek strzelił dziesięć goli i zaliczył jedenaście asyst. To naprawdę mocny wynik. Ostatnim zawodnikiem warszawskiej drużyny, który mógł się pochwalić dwucyfrówką po stronie bramek i asyst, był Mirosław Radović w sezonie dwa tysiące szesnastym dwa tysiące siedemnastym. Stare dzieje, co? Trochę czasu minęło. Przypominam, że Morishita grał przeciwko Molde w tym dwumeczu z lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego za czasów Runjaicia. Tylko że wtedy był to inny Morishita, ten bardziej skupiony na defensywie, ustawiony inaczej. Feio uwolnił japońskiego smoka. <laughs> Dosłownie. Dał mu wolność w ofensywie, no i to się opłaciło. Zresztą Morishita głośno o tym mówi. To najlepszy okres w mojej dotychczasowej karierze. Na każdym kroku czuję, że jestem lepszy. Legia to wielki klub, w którym są ogromne oczekiwania. Ale to mnie cieszy. Zawsze chciałem grać o najwyższe trofea, a z Legią mam tę szansę. Nie chcę jednak zatrzymywać się na tym, co do tej pory osiągnąłem. Mam o wiele większe cele i ambicje indywidualne i drużynowe. Chciałbym również ponownie otrzymać powołanie do reprezentacji Japonii.
Ryoya, jak walniesz Molde dwie, to sam ci to powołanie załatwię. Mówię serio. W rewanżu Norwegów może też zaskoczyć środek pola Legii, który według mnie będzie całkowicie inny od tego z pierwszego meczu. Na wyjeździe Feio desygnował do gry od pierwszej minuty taką trójkę. Kapustka, Oyedele, Gonçalves. No, wielu kibiców było w szoku, ja też. W Lublinie w środku pola widzieliśmy już dwójkę Elitim, Augustyniak. Nie zdziwi mnie, jeśli to właśnie oni wyjdą w podstawowym składzie na rewanż, plus oczywiście uzupełni ich Kapustka. Szczególnie Kolumbijczyk może być tym, który w czwartek będzie rządzić i dzielić w środku pola Legii. Elitim w formie to jeden z najlepszych zawodników środka pola w całej ekstraklasie. Nienaganna technika, kreatywność, umiejętność gry zarówno w defensywie, jak i wyżej w ofensywie. Umiejętność przyspieszenia tej gry jednym szybkim podaniem, co zresztą było widać w meczu z Motorem. Elitim to wszystko ma. W pierwszej połowie spotkania w Norwegii środek pola Legii nie istniał. Wyglądało to dramatycznie. Dopiero w drugiej zaczęło to wszystko jakoś funkcjonować, zazębiać się. W Warszawie nie będzie już czasu na takie słabe minuty, na przestój. Tu trzeba zaatakować od początku, narzucić swoje tempo, no i przycisnąć Molde. Z jednej strony być twardym, a z drugiej efektownym i efektywnym. Według mnie Elitim od pierwszej minuty po prostu na Molde musi wyjść. Wyczuwam jakąś asystę ze strony Kolumbijczyka, zresztą on wie, jak asystować przy golu w meczu przeciwko właśnie Norwegom. Robił to już za Runjaicia.
No a jakby się tak udało przejść tych Norwegów, przejść Molde, awansować do ćwierćfinału Ligi Konferencji, to wszystko wskazuje na to, że w tej następnej rundzie, na tym następnym poziomie będzie czekać dla całej Legii, dla kibiców, dla piłkarzy, dla działaczy nagroda. A mianowicie ta nagroda, no to rywalizacja, dwumecz przeciwko wielkiej Chelsea. I mam tutaj na myśli, żeby ktoś się zaraz nie czepiał, że jaka Chelsea jest wielka, w tym sezonie żadna wielka Chelsea, zresztą jak i w poprzednim Chelsea jest e, ostatnio na słabym poziomie piłkarskim. Nie o to mi chodzi. Mam na myśli Chelsea jako gigantyczny brand, gigantyczną markę, która jest rozpoznawalna w każdym zakątku świata. No bo gdzie nie pojedziesz, czy to na pustynię, czy zupełnie w drugą stronę, to jak zapytasz kogoś o Chelsea, to na pewno będzie wiedział, o co chodzi, bo po prostu to jest jedna z tych drużyn, jeden z tych gigantycznych klubów, który jest rozpoznawalny wszędzie. I teraz, jeżeli Legia mogłaby z taką Chelsea zagrać, to jest to gigantyczny zastrzyk finansowy dla całego klubu. A finanse, pieniądze Legii będą potrzebne. No bo dobrze wiemy, że w tym sezonie Ekstraklasa dla warszawskiej drużyny jest już przegrana. Nie ma najmniejszych szans na Mistrzostwo Polski. Ciężko będzie nawet o to, żeby Legia załapała się na podium. Teraz drużyna Feio musi skupić się przede wszystkim na sukcesie w Pucharze Polski, no i musi skupić się na tym, żeby właśnie przejść to Molde, bo tak jak mówię, ta nagroda pod postacią Chelsea to byłoby coś, co nie dość, że elektryzowałoby wszystkich kibiców Legii w Polsce, To wydaje mi się, że ogółem elektryzowałoby wszystkich kibiców w Polsce, no bo wydaje mi się, że każdy, bez względu na to, jakiej drużynie kibicuje, chciałby zobaczyć rywalizację polskiej drużyny z drużyną z Premier League i to jeszcze tak rozpoznawalną jak Chelsea. Trzeba też pamiętać o tym, że taki dwumecz może być wielką trampoliną w karierze dla piłkarzy, dla legionistów. Przypomnijcie sobie, co Ernest Muçi zrobił w meczach z Aston Villą. No właśnie, na tyle się wypromował, tak dobrze się zaprezentował, że prezydent Besiktasu wsiadł w samolot, przyleciał do Warszawy i zgarnął Albańczyka za naprawdę grubą kasę. I nie dość, że Legia zarobiła, to jeszcze Muçi pchnął tą swoją karierę na zupełnie inny poziom. Dlatego też piłkarze Feio powinni być wyjątkowo zmotywowani. No bo tak jak mówię, nie każdego dnia, nie codziennie gra się przeciwko tak wielkiej drużynie jak Chelsea. Umówmy się, no kto nie chciałby zobaczyć dwumeczu Legia-Chelsea? I nawet jeżeli to miałoby się skończyć naprawdę wysokim wynikiem dla Anglików, to nadal ja chcę zobaczyć po prostu rywalizację polskiej drużyny przeciwko gigantowi Premier League. Chcę zobaczyć to, chcę zobaczyć Legię e, grającą na Stamford Bridge i chcę zobaczyć, jak to ten dwumecz by się skończył. No ale wracamy do, znowu do tego punktu, że najpierw trzeba przejść Molde. No to słuchajcie, to teraz się szykujemy, szykujcie popcorn i zobaczymy, co tam ekipa Feio wymyśli. A ja już dzisiaj dziękuję za uwagę, odmeldowuję się i widzimy się wkrótce. Pamiętajcie, kanał zza połowy i pamiętajcie o specjalnej promocji na ten mecz Legia Molde. Mówię do zobaczenia, pa!